Konsekwencja nie jest tym, o czym myśli większość osób. Sam kiedyś myślałem, że konsekwencja to wypełnianie wszystkiego zawsze na sto procent, co sobie ustaliłem. Jeśli też tak masz, to musisz wiedzieć, że jest to pierwszy krok do tego, żeby się wypalić. Ja miałem tak kiedyś na przykład z siłownią. Jak przybrałem na wadze i chciałem wrócić do mojej poprzedniej formy, to ustaliłem sobie, że będę chodził trzy razy w tygodniu na siłownię. I pochodziłem tak dwa tygodnie i potem zdarzył się gorszy tydzień, w którym nie poszedłem w ogóle. I w tamtym okresie myślałem, że cały mój progres zniknął, wszystko jest do niczego, a ja muszę zaczynać od nowa. I przez to de facto w takich sytuacjach trudniej było mi się zabrać do tego z powrotem. Narysowałem nawet taką karteczkę, która przedstawia konsekwencje. I zobacz, to jest konsekwencja, to jest konsekwencja i to też jest konsekwencja. Moje rozumienie konsekwencji, które wspiera mnie teraz w realizacji moich celów, jest takie, że jeśli coś sobie ustalisz i nawet jeśli masz momenty, w których tego nie robisz, to jeśli do tego powracasz i konsekwentnie do tego dążysz, no to nie ma innej opcji, żebyś nie osiągnął tego, co sobie zaplanowałeś lub zaplanowałaś. Dlatego kluczem do tego, żeby osiągnąć te swoje cele i zachować tą konsekwencję i się nie poddawać, jest to, żeby wrzucić na luz, być dla siebie wyrozumiałym i potem wracać do tego, co się robiło i się tego po prostu trzymać, aż tego nie osiągniesz.